Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale R P Garażowo. Znajdziecie tutaj wiele ciekawych informacji na temat pił, kosiarek i innego sprzętu. W zakładce kanały znajdziecie kanały, które ja też oglądam. Cześć, witajcie. Dzisiaj mamy tutaj Husqvarnę pięćdziesiąt jeden. Stara piła, wiadomo, no do przeglądu, do przeserwisowania, zobaczymy, co tam w niej trzeba. Tak to wygląda. Widzimy tutaj już szarpak był kombinowany, dokręcona jakaś podkładka ze śrubami, która nam trzyma to koło z zabierakami. No i dalej. Widać, że piła swoje przeżyła. No nic, tak ona się prezentuje w tej chwili. Nic tu się przy niej nie robiłem, także wszystko, wszystko przed nami. Zobaczymy, co w niej siedzi i yy, powiemy sobie kilka słów o, o tym, jak sobie piłę zdiagnozować, kiedy nie wiemy, w jakim jest stanie, na co zwrócić uwagę. Także zapraszam. Demontujemy sobie tutaj yy, osłonę tego naszego filtra i tutaj gaźnika. Pamiętajcie o tym, żeby śrubki sobie odkładać w jakieś takie miejsce, które potem, w którym będą bezpieczne i tam się nie pogubią. Widzicie, znowu się bawię śrubokrętem, zamiast użyć wkrętarki, ale jakoś tak z przyzwyczajenia. Uwaga, ściągamy sobie tą osłonę. Tak. Widzicie to? Patrzcie tutaj. Jak lata filtr. Bardzo istotne. No jednak jest tutaj ta szczelność. Bez tego podczas pracy, drgania, tak, trociny, kurz, piasek. Tutaj widząc już coś takiego, to już mam w głowie pewien obraz tego, co może być w silniku. No ale robimy materiał o tym, jak sobie diagnozować, więc nie będę pomijał żadnego tutaj etapu, tylko lecimy po kolei. Filtr powietrza, no to już widzimy, jak on wygląda. Już możemy podejrzewać, co tam jest w gaźniku, ewentualnie w silniku. Co dalej? No piłę wyciągnęliśmy, chcieliśmy ją uruchomić, ona nie odpala. Co sobie sprawdzamy? Sprawdzamy sobie iskrę, ewentualnie na świecę, jakim jest stanie. Przy okazji możemy zaglądać do środka. Ściągamy rękę świecy, odkręcamy świecę, nasadka dziewiętnaście.
O. Dokręcona solidnie. Była próba pewnie odpalania piły, bo świeca jest lekko wilgotna, także prawdopodobnie ktoś ją chciał uruchomić, no i się nie udało. No, świeca wygląda na czyściutko, to znaczy czyściutko prawdopodobnie była wyczyszczona, bo nie wierzę, żeby ona była taka czyściutka, bez żadnego nagaru. No nic, świecą się teraz nie zajmujemy. I co tu możemy sobie sprawdzić? Latareczka, możemy sobie zaświecić i przynajmniej od strony wydechowej zerknąć na ściankę tego cylindra, jak on to wygląda. Korzystając na przykład z endoskopu, możemy sobie sprawdzić, jak ten cylinder wygląda w środku. Jeśli nie posiadacie endoskopu, możecie zrobić to w ten sposób, tak jak powiedziałem, czyli sobie zerknąć przez otwór świecy. No niewiele tam zobaczycie, ale zawsze jakiś już pogląd będzie przynajmniej na tą stronę wydechową. W innym wypadku demontujemy sobie tłumik lub demontujemy sobie tutaj filtr powietrza, podstawę filtra, gaźnik. No i jeśli mamy tutaj przez ten łącznik gaźnika jakiś wgląd przez do otworu ssącego, to możemy też sobie zaglądnąć na ten nasz tłoczek, wzrokowo ocenić, jak to wygląda. Ja użyję endoskopu, także zobaczycie, jak to wygląda w środku ten cylinder. Zobaczymy, czy coś da się zauważyć, jakieś niepokojące objawy, chociaż nie zawsze, bo mogą być tak po prostu wytarte pierścienie już podczas pracy. Normalnie się po prostu zużyć, że nie będzie widać rys, a kompresja będzie mniejsza. O kompresji też za chwilkę. Używamy endoskopu. Widzimy tutaj okno wydechowe, kanał płuczący z lewej strony piły. Widzicie to z drugiej strony także na odwrót. Z drugiej strony drugi kanał płuczący. O. I tutaj widzimy, to jest zaślepiony kanał od zaworu dekompresyjnego. To jest zaworek, którym opuszczamy sobie kompresję, to znaczy tu jest zaślepiony, nie ma tego zaworu. Tu widzimy ślady pracy yy, tłoka, czyli takie smugi w tym miejscu i tutaj. Nie są to rysy. Nie, nie jest to uszkodzenie cylindra. Są to takie po prostu z nagaru yy, takie przetarcia pozostałości yy, jakiegoś tam oleju, mieszanki niespalonej. Sam tłoczek Widzimy, tutaj jest jakaś skaza na tym tłoku. O, i co to może być? No chyba to jest to, o czym ja mówiłem ostatnio w filmiku na temat blokad w Q and A ostatnim. Czyli ktoś prawdopodobnie używa, użył, użył za długiej świecy, tylko nie w celu tym, żeby zblokować sobie, zblokować sobie tłok, tylko po prostu przez pomyłkę, może ktoś nie wiedział, jaką świecę ma zastosować i została ta świeca odciśnięta. Być może tłok uderzył nawet w tą świecę, możliwe, że ona była za mocno wkręcona lub miała zbyt długi gwint, chociaż nie wygląda na taką. Troszeczkę to jest dziwne, nie wiem, tak mi to wygląda na, na odciśniętą krawędź świecy gwintu. Prawdopodobnie piła jest zalana, więc w misie korbowej mamy troszeczkę więcej pewnie tej mieszanki, dlatego też takie smugi, bo to ciśnienie ją wypycha oknami płuczącymi. Troszeczkę tutaj powstaje taki film olejowy na, na tym cylindrze. Co tu jeszcze widać? Mm. Widzimy rysy po honownicy, tak? Po honowaniu. Są to te rysy takie podłużne, takie mijające się na krzyż, bo w procesie honowania yy, cylindra no, przesuwamy honownicą góra-dół cały czas, więc to na wolniejszych obrotach ma powstawać taka, taka choinka. Jest to prawidłowy proces i prawidłowy objaw tego, że cylinder jest honowany, chyba że ktoś go próbował sam coś przy nim robić i reanimować, to już może być troszeczkę gorzej, bo niewiele, albo niewiele, ale zawsze nam troszeczkę coś tam ta honownica zbierze tego materiału. W przypadku cylindrów takich, które mają tylko naniesioną warstwę utwardzającą, nikasylu czy kogoś tam chromu, bo to też różnie występuje. No to tutaj honowanie jest dosyć takim zabiegiem bardzo... Mm, no trzeba wyko- wykonać go bardzo, bardzo ostrożnie, bo go w ogóle nie wykonywać. Chociaż ja bym kiedyś zrobimy próbę, ile taki cylinder można przyhonować i, i ile tej, tego, tej materiału można zebrać, jaki to ma wpływ na pracę silnika. Tak, żeby było takie, to takie laboratorium zrobimy. No, także widzimy, jak wygląda ten cylinder. Podejrzanie czysto tutaj w środku jest, także to mnie zastanawia na te lata tej, tej, tej piły. Ok. Przeprowadzimy teraz pomiar sprężania, czyli pomiar naszej kompresji. Oprócz tego te mierniki oszukują, więc ktoś, kto tak robi sobie sporadycznie, powiedzmy dla siebie piłę, lubi się bawić, kupuje sobie takie różne urządzonka i chce w ten sposób sobie diagnozować piłę, to po pierwszym takim pomiarze nie będzie za bardzo wiedział, czy ta kompresja jest właściwa, czy nie, bo tutaj na temat właśnie yy, tego błędu tych mierników bardzo fajnie tutaj yy, kolega z ProGarage bardzo fajnie to wytłumaczył, dlaczego ten pomiar jest taki yy, oszukany. Ma to związek właśnie tutaj z tym przewodem i z tak zwanym zaworem Schroedera. Także yy, wkręcamy sobie taki mierniczek mocno, tutaj ma o-ringi, pamiętajcie, żeby one tutaj były, bo chodzi nam o, o szczelność. Yy. Oczywiście do pomiaru kompresji wciskamy sobie gaz. Ja tutaj zrobiłem to w ten sposób, że docisnąłem sobie butem ten przycisk, stojąc tutaj, stojąc tu na tym uchwycie, tak jak do odpalania. Przepustnica powinna być otwarta, żeby nie blokować dostępu powietrza do silnika. No i szarpiemy. Widzimy, że nasze sprężanie oscyluje tutaj w granicy czterech barów, lekko ponad. No, możemy tutaj jeszcze pompować i pompować, ale widzicie, tym razem troszeczkę mniej. Biorąc pod uwagę wiek piły i to, jak ono, tak jak ona wygląda, ten piękny, latający filtr powietrza, no to dobrze, że w ogóle coś pompuje. Natomiast czy to będzie wystarczające sprężanie do tego, żeby piła odpaliła i poprawnie pracowała? Zobaczymy. Ok, lecimy dalej. Sprawdziliśmy sobie stan cylindra w środku, sprawdziliśmy sobie kompresję. Widzimy tutaj nasz piękny filtr powietrza. Co dalej? No właśnie, nie powiedziałem o tym, co jest dość istotne, podstawowej, najważniejszej rzeczy, czyli czy mamy iskrę. Jak to sprawdzamy? Wkładamy sobie tutaj świecę w tą fajkę, tak aż poczujemy, że ta sprężynka tam zaskoczyła nam. No i ja zgaszę może światełko, żeby to było lepiej widoczne. Przykładamy sobie do części metalowej, czyli w tym przypadku do cylindra. I oczywiście przełącznik na start.
Jak widzimy, iskra jest. Kolejną taką poradą dla Was, piła jest smarowana, zasilana tym paliwem w pierwszej kolejności do misy korbowej, czyli nasza mieszanka dostanie się tam, tam na dół pod tłok. Tak jest zbudowany silnik, że ta mieszanka nam zawsze będzie wpierw lądowała w skrzyni korbowej, a potem będzie leciała nad tłok. Tym samym przy każdym szarpnięciu, nawet po wykręceniu świecy, silnik dostaje nową porcję świeżej mieszanki, nie wypalając starej mieszanki. Po dziesięciu, piętnastu, dwudziestu szarpnięciach macie tam tyle tego paliwa. Oprócz tego przy każdym szarpnięciu znowu gaźnik dozuje nam paliwo do silnika, więc znowu mamy więcej paliwa, a świeca jest tylko mokra i mokra i wy ją tylko wycieracie. Teraz co z tym zrobić? Ja robię to w ten sposób, że biorę taką piłę, odwracam do góry nogami w ten sposób, tak? Jest to mi tak do kamery źle pokazać, ale, ale tak, żebyście widzieli mniej więcej. I szarpiemy, tak? Oczywiście to na stole nie jestem w stanie tego szarpnąć na tyle mocno, żeby to zademonstrować. Ale trzymając piłę odwrotnie, ciągniemy parę razy, widzimy, co się będzie działo. Prawdopodobnie nadmiar tej mieszanki znajdującej się w skrzyni korbowej zostanie wydmuchany, nam to wyleci, wycieknie nam z tego silnika, zostanie wyrzucony przez otwór świecy. Tym samym osuszymy sobie ten silnik. Dopiero po takim zabiegu możemy kontynuować odpalanie i, i znowu kilka razy szarpnąć. Po pewnym czasie, kiedy nam sprzęt nie odpala, znowu mamy problem ten sam, bo nazbiera się nam paliwo, nam wydostaje i przez gaźnik, przez filtr powietrza, przez tłumik. Nieraz przy kiepskich uszczelniaczach nawet widać, że sączy spod uszczelniaczy z misy korbowej, więc też dodatkowy sygnał jest, jest na to, kiedy nam się zapacają uszczelniacze, właśnie żeby te uszczelniacze sobie wymienić lub zwrócić na nie uwagę. Więc to jest kolejny punkt taki programu, czyli właśnie uszczelniacze i to, co, co, jakie sobie diagnozować, bo wiadomo, że można sobie napompować ciśnienie w silnik, pozatykać otwory ssący, wydechowy, w miejsce świecy wprowadzić jakąś rurkę zaworkiem, pchnąć troszeczkę ciśnienia, podpompować, spryskać sobie, najprościej spryskać sobie wtedy nawet mydło z wodą rozrobić taką pianę, wysmarować sobie, tak jak się kiedyś rury uszczelniało, sprawdzało się szczelność rur tam czy gazowych, yy, na przykład właśnie jakąś tam pianką się pędzlem smarowało, żeby to sprawdzić. Dzisiaj są środki do tego, żeby to sprawdzać. Jakie ciśnienie będzie w skrzyni korbowej i te uszczelniacze powinny nam już, jeśli będą kiepskie, to przepuścić i będziemy to widzieć. To tak na szybko o uszczelniaczach. Dalej. No zabieramy się za nasz filtr powietrza, za nasz gaźniczek, rozkręcamy to sobie, będziemy to obserwować, co tam się dzieje. Dostajemy się do naszego tego pięknego filterka. Tutaj jak widzimy, ten filtr nie jest taki najgorszy w środku. Natomiast Rzućcie okiem, tutaj to jest w tym, w tej, w tej, w tym miejscu. Widzimy? Wszystko, cały ten syf tędy dostaje się nam do gaźnika i do silnika. Odkręcamy sobie tą podstawę filtra. Ja to jeszcze wydmucham w tej chwili tutaj, zatykając ten otwór, żeby nam tu nic nie wpadło. Postaram się to sprężarką wydmuchać, na ile się to da, bo za chwilę znowu pojawią się głosy, że powinno się wyczyścić przed rozbieraniem. Wydmuchałem na tyle, ile się to dało. Nie ma tutaj już luźnych elementów, które mogłyby nam wpaść. Także przystępuję do demontażu. Imbusik odkręcamy. Patrzcie, jakie fajne, długie śruby. O, patrzcie, co się dzieje. Tak myślałem, że z tym gwintem tutaj będą... Mogę dokręcać i dokręcać i dokręcać. I dokręcać. Już ktoś na siłę dokręcał i urwał gwint. O, nawet tu widać plastik, który jest wydarty. O. Wypinamy sobie cięgno gazu, żeby ten gaźnik uwolnić. No i tak to wygląda. Mamy tutaj gaźniczek. Gaźniczek pewnie Walbro. A jakby inaczej. No, jeszcze pójdzie do mycia ten gaźnik. Tak, tu ktoś też poplątał przewody. Przerzucimy to od razu. Od włączniczka. Wszystko luźne. Mamy tutaj łącznik. Możemy sobie zerknąć do środka. No i od tej strony już mamy jakieś przerysowanie na tłoku. Od spodu właśnie. No, kompresję jeszcze ma, nie jest to jakieś straszne. No ale no wiadomo, coś tam się już nam dostawało. Tu jest przewód impulsowy, ten mały taki przewodzik. Steruje on nam pracą membrany głównej w gaźniku. No i w zależności od pracy tłoka, czyli bardzo ważna jest ta szczelność tutaj. No i tutaj wiadomo, Husqvarny mają to do siebie, że mają dość ciekawe tutaj te wszystkie łączniki. Te przewody impulsowe często pękają z, z temperatury, twardnieją, po prostu tracą szczelność. Tutaj pasowałoby ściągnąć tą część, ten plastik, tą podstawę gaźnika i zdiagnozować, na jakiej kondycji mamy naszą, nasz łącznik, co do, za chwilę zrobimy.
Zdemontowałem podstawę. Tutaj jest tak łącznik taki gumowy i tu jest też taki gumowy kawałek takiej rurki. Jest to ten przewód impulsowy. Bardzo często w tych typach pił właśnie w Husqvarnie ulega on uszkodzeniu. Czasem ta guma twardnieje od temperatury i traci tą szczelność, tą elastyczność, powstaje nam nieszczelność, mniejszy właśnie impuls dociera nam do gaźnika, no i mamy problem z odpaleniem lub też z pracą na wyższych obrotach, piła nam chodzi nierówno. Kolejny element bardzo istotny w tych piłach, także ten łącznik. Tutaj jeśli nie mamy szczelności, tutaj z doświadczenia, z obserwacji dużo, dużo mniej razy ulega on uszkodzeniu, jak właśnie przewód impulsowy w przypadku właśnie pił Husqvarny. Tutaj też należy to w miarę możliwości jakoś oczyścić, przygotować do wymiany takiego przewodu impulsowego. Ja ten przewód wyciągnę, zaraz Wam pokażę, jak on wygląda. Jeszcze taka uwaga, czyszcząc to na przykład, wiadomo, zatykamy sobie szmatką tutaj, czyściutką szmatką yy, tutaj to okno ssące. A co zrobić z przewodem impulsowym, który jest mniejszy? No można wykorzystać taki patyczek i w ten sposób sobie tutaj zatkać ten otwór tu, żeby nam tam się nic nie dostało. Pamiętajcie też, żeby go sobie wcześniej troszkę wyczyścić, żeby tam też tego brudu nie wepchnąć nam do środka, bo będzie nam potem latał w tym silniku. Mamy tutaj już to wyczyszczone, także możemy sobie ten przewód impulsowy wyciągnąć. Ten kawałek gumeczki ma na celu uszczelnienie cylindra z tym naszym, to połączenie z tym naszym tutaj króćcem od przewodu impulsowego. Więc widzicie, taki niewielki element istotną funkcję pełni. Więc co tu z nim teraz sobie zrobić? No bo przecież coś trzeba z tym zrobić. Więc tak, albo docinamy sobie taki przewodzik. Na przykład ja tu mam przygotowany sobie już przewód paliwowy, odporny na temperaturę, odporny na, na paliwo. Więc y, możemy sprawdzić tutaj średnicę, jak to nam by tutaj pasowało, czy taki przewodzik nam tu będzie pasował. Ten tutaj wchodzi, powiedzmy, że na ciasno, chociaż i tak bym go na uszczelniaczu osadził. Tutaj widać też pasuje, da się to nałożyć i myślę, że tutaj tą swoją szczelność on zachowa. Oczywiście są, są gotowe takie elementy, taki oryginalny, że tak powiem, króciec kosztuje dziewięć czy tam dziesięć złotych plus koszty przesyłki. Także możecie sobie to sami policzyć, że taki króciec będzie kosztował Was około dwudziestu do dwudziestu pięciu złotych, w zależności jeszcze czym to będzie wysłane.
Tą piłę to tak traktuję troszeczkę tak eksperymentalnie na razie, bo po to, żeby chcę ją doprowadzić do momentu, kiedy mogę stwierdzić, czy ją odpalę, czy jej nie odpalę. Dlatego używam takich części i używam sobie takiego wężyka. Chodzi mi o to, żeby wyeliminować rzecz, która może być mało pewna, na coś, co będzie pewne, jeśli chodzi o połączenie tego. Tutaj tą gumę już zostawię, ewentualnie uszczelnię ją jedynie tylko tu osadzę na, na uszczelniaczu wysokotemperaturowym, czyli, czyli chcę wyeliminować tutaj jakąkolwiek nieszczelność w tym obrębie. Tutaj takie miejsce odtłuszczamy. To on łącznik też nie jest spękany, nie wygląda na uszkodzony, więc wystarczy go doszczelnić uszczelniaczem, silikonem na przykład, byle odpornym na temperaturę i na benzynę. Tutaj ten łączniczek, ten przewód impulsowy, widzicie, jak on wygląda. Także mając go na wzór, możecie sobie dociąć. Widzicie, ja dociąłem troszeczkę więcej. Za dużo też nie może być. Nie dopchniecie go do cylindra bardziej, więc to też nie, nie o to chodzi, bo to musi dosyć wszystko być spasowane, czyli ta guma odpowiednio mocno musi być na tej podstawie gaźnika i odpowiednio mocno musi siedzieć też na, na tej, tu, na tej części cylindra. Tutaj uważajcie, żeby nam nie wpadł ten silikon do środka. I o tym, żeby ten przewód był drożny w środku. Także dość trzeba ostrożnie to wykonać. Wciskamy to dość mocno. Podstawa gaźnika jest już zamontowana. Dociskamy to mocniej i przykręcamy śrubkami. Tak jak widzicie, o tutaj należy to jeszcze o, dopchnąć. Lecąc dalej z różnymi tutaj usterkami lub możliwością usterki, sprawdzamy sobie stan przewodu paliwowego, czy gdzieś nie jest dziurawy, bo w tym przypadku też piła nam nie będzie chciała odpalić lub będzie miała problemy z dostarczeniem odpowiedniej ilości paliwa. Rozkręcimy ten gaźnik. Jest to model V T sto siedemdziesiąt. Zobaczymy, co się tam w nim kryje. Sprawdzimy sobie tutaj stan membrany głównej. Widzimy, tutaj jest część membranki, która odpowiada nam za pompowanie paliwa i dwa y, takie klapeczki, która, które właśnie pod wpływem tego przewodu impulsowego nam albo pozwalają zasać to paliwo, albo to paliwo nam blokują, żeby właśnie było dostarczane do silnika. Spróbuję je delikatnie tutaj odkleić. I co my tu widzimy? No, siteczko jest troszeczkę przybrudzone. Może nie ma tego dużo, no ale nas troszeczkę trzeba to poczyścić. Zdemontowałem membranę tutaj sterującą.
Jak to wygląda tutaj, widzimy, że już tutaj wytarty jest ten języczek. Naciskając tutaj tą blaszkę, widzimy, jak podnosi się nam zaworek iglicowy, który steruje nam tutaj dawką tego paliwa. Tutaj mamy dyszę główną, ale o gaźnikach jeszcze będzie więcej powiedziane przy innej okazji. Także ten gaźnik idzie do mycia, a yy, i za chwilę go sobie tutaj skręcimy. Nie mam do niego membran niestety, więc będzie tak złożony, jak jest z tych elementów, które tutaj są wyczyszczonych i przygotowanych. Po prostu tylko po to, żeby spróbować, czy ogólnie się odezwie, będzie pracował. Potem ewentualnie klientowi tutaj zrobię wycenę poszczególnych elementów do naprawy, ewentualnie gdyby chciał, żeby ta piła mu dłużej służyła. Jeśli nie, to tutaj moje zadanie skończy się na tym, że po prostu ją przeglądnąłem, zobaczyłem, posprawdzałem i wyceniłem. Gaźniczek wyczyszczony, wydmuchany. Chodzi o to, żeby też Wam pokazać, na co zwrócić uwagę w podobnych przypadkach. Także cóż, zakładamy sobie tutaj yy, przewód paliwowy.
Więź między mną właśnie a matką.
Jeśli klient zdecyduje się na jakiś szerszy remont, może mu to wystarczy. Tak jak wspominam, nie było, nie było tu mowy o naprawie, bo miał być to przegląd. Zrobiłem troszeczkę więcej niż powinienem ze względu na to, że mm, chciałem nakręcić dla Was materiał taki demonstracyjny, co może być, jaka usterka, jak z nią sobie poradzić.
Studiów
Także po kolei i do dzieła.
Ostatnie lata też
Dzisiaj to tyle. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie
sercu człowieka z
i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Na razie, hej, cześć.
o Bogiem sercu.